Siemanko, siemanko, dzisiaj o 19 rusza drugi tydzień urodzin FUT i na te urodziny zaprasza nas nie kto inny jak David Beckham, którego karta oczywiście pojawi się dzisiaj w paczkach. W paczkach poza Beckhamem pojawi się naprawdę mnóstwo nowych kart, w tym również trzech nowych bohaterów, na których czekamy już od kilku tygodni. Pojawią się naprawdę ciekawe karty również w SBC, a przynajmniej na jedną warto moim zdaniem trzymać swój folder. Tak więc o tym wszystkim porozmawiamy sobie właśnie na dzisiejszym odcinku. Jeśli chcesz kupić monety do FC25 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe 8% zniżki. Link w opisie. A więc zacznijmy od kart, jakie pojawią się w paczkach dzisiaj o 19. Tych kart jest również bardzo dużo, tak samo jak było w przypadku pierwszej drużyny, dlatego ledwo je widać. Wiem, że jest dosyć mało widoczne, jeśli chodzi o te karty, ale postaram się je delikatnie powiększyć, żeby przynajmniej było widać, co to są za zawodnicy. No przede wszystkim zacznijmy od tych największych gwiazd, czyli Virgil van Dijk dostaje kolejną kartę specjalną. Jak dobry jest to obrońca, chyba nie trzeba nikomu powtarzać. Jest Julian Alvarez, jest Jamal Musiala, jest Sam Kerr, jest Zaire Emery, jest Gabriel Martinelli z Arsenalu, jest Kenny Dalglish i David Beckham, już wspomniany wcześniej. Poza tym mamy oczywiście tą trójkę bohaterów, nowych bohaterów, którzy wracają do gry, czyli Seydou Doumbia, Gervinho i Ibarbo. O nich jeszcze sobie za chwileczkę porozmawiamy więcej. Mamy tutaj również Dimarco, Nico Williamsa, mamy panią Swanson, jest bohater Snyder, kolejna ikona, czyli Sol Campbell. Jest też Harry Maguire, którego ja osobiście na pewno będę chciał trafić. Mamy tutaj panią Thun, mamy kolejną ikonę Linekera, jest też Gavi z Barcelony i Inigo Martinez również oczywiście z Barcelony. Kolejny bohater to Sidney Govou, jest również kolejna ikona pani Pichon, jest Wilfried Zaha, Gnabry z Bayernu Monachium, jest Matheus Cunha, Ricardo Carvalho, kolejny bohater, Antonia Silva, Paredes, Cascarino, Ruben Moy z Arsenalu, również kobieta, jest też Zubimendi, jest też Reutier, bodajże, jeśli dobrze widzę, Semenyo, Mandanda i Acosta, tak na samym końcu. Wiem, że małe są te zdjęcia, ale przynajmniej widać, kto to jest, także statystyki praktycznie są już potwierdzone wszystkich tych kart. No i oczywiście wiadomo, będziemy chcieli trafić ten najwyżej oceniony, zwłaszcza Virgil van Dijk będzie marzeniem, ale jest również mnóstwo różnych ciekawych kart i niektóre już posiadają playstyle z plusem, ten nowy, który został dodany do gry, czyli strzały po ziemi, tak więc to też będzie łakomy kąsek na pewno, żeby móc już przetestować właśnie ten strzał, mając playstyle na karcie. A jeżeli chodzi o SBC, jakie się pojawią w tym tygodniu, to będzie na pewno Yaya Touré, czyli no główna gwiazda, tak jak był Ronaldo w pierwszym tygodniu, to myślę, że Yaya Touré jest w tym tygodniu taką kolejną świetną kartą, którą na pewno ja sam osobiście będę chciał zrobić, ale są też inne. Jest Adeyemi, który również ma ten nowy playstyle do strzałów po ziemi. Jest również Carlos Tevez, jest też Luis Suarez, także tutaj do Suareza również na pewno wielu z Was czuje jakąś nostalgię, będzie chciało go zrobić, podobnie pewnie jak z Tevezem. Mamy tutaj Bremera w dwóch opcjach, pewnie będzie można go jedną z nich po prostu wybrać w player picku. Wygląda naprawdę solidnie ten Bremer, także też jeżeli ktoś potrzebuje środkowego obrońcy, myślę, że to będzie fajne SBC. Jest pani Rodman, jest Madison, jest Martens Van Leer, jest Doherty, jest McGrath i Espino. Ci dwaj Irlandczycy zapewne z tego względu się pojawią, że będzie za parę dni święto, Dzień Świętego Patryka, przepraszam. To jest taki irlandzkie święto, tak więc pewnie dlatego tych Irlandczyków tutaj chcą dodać, żeby móc właśnie dzięki tym kartom uhonorować właśnie to święto. Oczywiście tak jak wszystkie karty urodzinowe, wszystkie karty, które wychodzą podczas urodzin, będą miały 5 na 5, jeśli chodzi o gwiazdki, także zwłaszcza Suarez czy Tevez mogą być naprawdę świetnymi, świetnymi zawodnikami. Yaya Toure również 5 na 5, sam nie mogę się go doczekać. Adeyemi również myślę, że będzie też ciekawym kąskiem. Tak więc myślę, że warto ten folderek sobie przytrzymać, żeby wybrać przynajmniej jednego z tych zawodników, a może nawet dwóch uda się wykraftować. I jeszcze musimy parę słów powiedzieć sobie właśnie o tych trzech nowych bohaterach, jacy trafią do gry właśnie dzisiaj już w piątek o 19, czyli Gervinho, Doumbia i Ibarbo. To są ich oficjalne statystyki kart urodzinowych, jakie pojawią się również w paczkach do trafienia, ale poza tym, że będą w paczkach, będzie można tak samo jak w przypadku Maradony zrobić sobie wersję w ewolucjach. Dostaniemy za darmo trzy karty, czyli Gervinho, Doumbia i Ibarbo w takich podstawowych wersjach 81, 82 i 78 overalla i te karty będzie można ewoluować do 90 overalla. Tak samo jak było w przypadku Maradony, że za darmożkę możemy sobie zrobić właśnie takie karty dzięki ewolucjom, a później będzie można jeszcze podobno je ewoluować za już jakąś kwotę, chyba 150 tysięcy monet za jedną kartę, z tego co widziałem w przeciekach, gdzieś tam mi się obiło o oczy. Także będzie można jeszcze dopłacić i wtedy zwiększyć ich statystyki, playstyle. Z tego co wiem, tempo tych kart będzie można ewoluować nawet do 99 tempa. Poza tym w trakcie ewolucji będziemy mogli wybierać playstyle dla tych piłkarzy, tak samo jak było w przypadku przyszłych gwiazd, Akademii Przyszłych Gwiazd, gdzie też mieliśmy na przykład zestaw 5 playstyli i mogliśmy jeden wybrać, dodając właśnie do naszej karty. Można było to zrobić dwa razy. Jestem ciekaw właśnie, jak będzie w tym przypadku, czy też oba playstyle z plusem oczywiście będzie można dodać samemu, czy tylko jeden i kilka ewentualnie srebrnych. O tym jeszcze nie wiemy do końca, ale okaże się to już pewnie dzisiaj o 19. Oczywiście nie możemy zapomnieć o tym, że również zostanie dodana ikona Franza Beckenbauera. Jego podstawowa wersja na razie trafi do paczek w wersji 92. Jest to zawodnik, który może grać jako obrońca, środkowy, pomocnik defensywny bądź pomocnik środkowy.
Coś podobnego jak mniej więcej Mateusz, tak? Też Niemiec, też może grać na kilku pozycjach, w tym właśnie na środkowym obrońcy. Wiemy też, że jego specjalna karta ma trafić również do paczek, ale nie w tej promocji, nie podczas urodzin, tylko podczas jednej z kolejnych promocji. Tak więc chyba dopiero w kwietniu ma się pojawić jego karta specjalna, z tego co wyczytałem. Także na razie dostajemy tylko bazową wersję do paczek, a później pojawi się dopiero jego wersja specjalna. A już dzisiaj ma się pojawić również SBC o zawodnika miesiąca z Ligi Angielskiej. Wygrywa Mohamed Salah. Coś tu się dziwić, no chłopak jest po prostu w mega formie. Może w ostatnim meczu z PSG tego nie pokazał, ale tak czy siak ostatni miesiąc miał po prostu wybitny. Także Mohamed Salah pojawi się w grze, to jest jego już oficjalna karta, czyli strzał finezyjny i playstyle do podań. W dodatku statystyki całkiem, całkiem konkretne, jak na ten etap gry. Myślę, że spokojnie wiele osób na pewno będzie chciało go zrobić, zwłaszcza fani Liverpoolu z pewnością będą chcieli go ukończyć. Karta wygląda naprawdę solidnie, dwa playstyle z plusem, no i te strzały finezyjne u Salaha są po prostu bardzo, bardzo dobre. Także Salah myślę, że dzisiaj nawet przed kontentem, przed 19 pojawi się w grze, jak to zazwyczaj bywa właśnie z zawodnikami miesiąca z Premier League. I ostatnia rzecz, o jakiej chciałem wspomnieć, to podobno mamy dostać architekta w SBC. Także takie SBC, gdzie przepalamy zazwyczaj złote, zwykłe karty o jakieś pomniejsze paczki, ale ileś tam takich rozbudów sprawi, że dostajemy coraz, coraz lepsze paczki. Chyba tam limit będzie na około 100, 110, 120 takich powtórzeń. A biorąc pod uwagę, że 10 razy dziennie możemy zrobić złote ulepszenie, to myślę, że taki architekt będzie spokojnie do zrobienia przez każdego z nas bez żadnego dokupowania kart z rynku transferowego. Tak więc to wszystkie informacje, jakie mam na tą chwilę. Oczywiście po 19 okaże się, jaką ewolucję dostajemy, bo zazwyczaj w piątki o 19 również ewolucje nowe wychodzą, jak i również cały kontencik i na najbliższym filmie sobie to wszystko podsumujemy. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.